Moje kapłaństwo jest wpisane w Ziemię Świętą od samego początku, od lat formacji w Seminarium Międzynarodowym w Jerozolimie i od święceń kapłańskich, które otrzymałem dwadzieścia trzy lata temu. Kapłaństwo wpisane w ziemię, gdzie odwieczne słowo Ojca, Jezus Chrystus przyniósł nam wzór służebności, bo być kapłanem to być na służbie. I właśnie Ziemia Święta mobilizuje nas do tego, by być otwartym na spotkanie z drugim człowiekiem, niesienie mu Ewangelii, niesienie mu dobrej nowiny i przede wszystkim dzielenie się tym darem, jakim jest piąta Ewangelia. Być kapłanem w Ziemi Świętej to przede wszystkim być kapłanem radosnym, bo radość, którą Chrystus przyniósł, dając nam siebie jako zapowiedź zrealizowania wszystkich planów człowieka, to przede wszystkim ta pełnia, jaką jest człowieczeństwo w Chrystusie. I w Betlejem, gdzie przyszło mi przeżywać teraz moje ostatnie lata jako gwardian wspólnoty franciszkańskiej, uczę się być jak Jezus malutkim, być tym, który jak Chrystus objawia się w niewielkich rzeczach, ale niesie przez to, że jest połączony z darem powołania, bycia głosem Boga, niesie wielkie rzeczy. I chciałbym w tym kontekście Bożego Narodzenia wszystkim złożyć najlepsze życzenia, by narodzony Jezus przyniósł do każdego serca dar kapłaństwa, kapłaństwa nie hierarchicznego, wyświęconego kapłana, ale kapłana, który przyjmuje od Boga posłannictwo bycia świadkiem, świadkiem w świecie miłości, dobroci. Tego uczy nas betlejemska grota, prosta, ale wypełniona światłem i tego światła potrzeba. I tego światła życzę na dni radosne Bożego Narodzenia i na cały nowy rok.